Dziś kolejna umowa, a wcześniejszej myślę, że powie pan prezydent Piotr Krzystek, prezydent Szczecina, która dziś też została podpisana w innym miejscu naszego województwa. Ja bardzo się cieszę, że jest nas coraz więcej, coraz więcej niezależnych samorządowców, którzy chcą wymieniać doświadczenia, którzy chcą ze sobą współpracować. I dziś można powiedzieć, pieczętujemy kolejny etap rozbudowy naszego ruchu, naszej wspólnej platformy współpracy i bardzo się z tego cieszę. Dziękuję dziś za tą wizytę. Robimy to tu w Koszalinie. Myślę, że to jest takie dobre miejsce na wschodniej ścianie województwa i można powiedzieć, że niezależni samorządowcy są od granicy do granicy, od Polic i Szczecina po Koszalin, Sławno, czyli jesteśmy, można powiedzieć, już w całym województwie.
Cieszę się, że możemy się spotkać w tak licznym i wspaniałym gronie. Koszalin pięknieje, pięknieją inne miasta regionu, to dlatego, że mają dobrych, doświadczonych samorządowców i myślę, że to jest coś, co nas bardzo mocno łączy. Myślimy o naszych lokalnych ojczyznach, myślimy o rozwiązywaniu problemów, z którymi borykają się nasi mieszkańcy i dlatego tworzymy tą wspólnotę Ogólnopolskiej Koalicji Samorządowej, koalicji, która mam nadzieję, że odegra i w naszym kraju, i w regionie zachodniopomorskim bardzo, bardzo ważną rolę. Cieszymy się, że jakiś czas temu podpisaliśmy właśnie tutaj porozumienie z samorządowcami na czele z panem prezydentem w Koszalinie. Jest z nami Szczecinek, który od wielu już lat, możemy powiedzieć, współpracuje z nami, pan starosta i samorządowcy z powiatu szczecineckiego, za to bardzo, bardzo dziękujemy. Dziś byliśmy także w Białogardzie i tam było zawarte porozumienie ze Stowarzyszeniem Białogard Ponad Podziałami, które od dzisiaj obowiązuje, więc kolejna grupa samorządowców. No a w tej chwili witamy w naszym gronie Sławno pana burmistrza. Zapraszamy tutaj serdecznie pana burmistrza Krzysztofa Frankensteina. Jest pan Mariusz Bagiński, reprezentujący zarząd Koalicji Samorządowej Zachodniopomorskie i to są te dwa podmioty, które dzisiaj podpisały umowę, a więc porozumienie dla Sławna i właśnie Koalicja Samorządowa Zachodniopomorskie. Tak jak powiedziałem, łączy nas samorząd, łączy nas troska o polską oświatę, o jej dobre finansowanie, o jakość polskiej oświaty, służba zdrowia, to są kolejne tematy, które są dla nas istotne. To jest finansowanie samorządów w taki sposób, abyśmy nie byli petentami wyłącznie u posłów, którzy tutaj Bardzo niektórzy lubią rozdawać czeki, ale my uważamy, że samorządy powinny mieć takie finanse, które gwarantują normalne, sprawne funkcjonowanie. Myślimy poważnie o ekologii, o kryzysie energetycznym i o tym wszystkim, co musimy zrobić, żeby te problemy przezwyciężać w naszych samorządach. A zatem przed nami duża praca. Mam nadzieję, że nasza siła będzie do wyborów najbliższych samorządowych dalej rosła w województwie zachodniopomorskim. Mam nadzieję, że będziemy przekonywać do siebie coraz większą liczbę mieszkańców i osiągniemy sukces, który pozwoli nam wpływać realnie na to, co dzieje się w województwie zachodniopomorskim. I w tej części właśnie tutaj związanej z Koszalinem, ze Szczecinkiem, ale także z tą częścią związaną ze Szczecinem, Stargardem i innymi samorządami. Także przekazuję, czy mogę właściwie pokazać to porozumienie, które zostało przed chwilą przez panów podpisane. Gratulujemy, dziękujemy za to zaangażowanie i mam nadzieję, że będzie to przynosiło wymierne korzyści dla mieszkańców naszych samorządów i naszego regionu. Także panie Krzysztofie, gratuluję.
Ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie do tej inicjatywy samorządowej. Bardzo się z niej cieszę, tym bardziej, że ja jako samorządowiec zawsze działałem jako osoba bezpartyjna w wyborach. Tak budowałem swoje porozumienia lokalne. Myślę, że to jest najlepsze doświadczenie, bo my integrujemy się jako samorządowcy wokół rozwiązywania konkretnych problemów. Mniej nas interesuje polityka, polityka nas interesuje tylko w takim zakresie, która uczciwie, w sposób zrównoważony pomaga nam dochodzić do porozumień i rozwiązywać nasze właśnie problemy, z którymi na co dzień się spotykamy. Bardzo się cieszę, że w tak zacnym gronie możemy współpracować. Cieszę się, że możemy spotkać się w Koszalinie. W końcu po tylu latach sam obserwuję piękne spotkanie prezydentów Szczecina i Koszalina i samorządowców tutaj z naszego regionu, którzy mają zamiar wspólnie powalczyć o wpływy w sejmiku samorządowym, tam gdzie również będą do dyspozycji określone środki, którymi będziemy mogli zaspokajać nasze lokalne potrzeby.
Staramy się mozolnie budować ogólnopolskie forum koalicję samorządową i widać chyba po tych naszych podpisywanych porozumieniach Szczecinek, Białogard, Koszalin, Sławno, w tej części wschodniej województwa zachodniopomorskiego w zasadzie mamy porozumienie ze wszystkimi tymi większymi samorządami. Ufam, że z tej formy podpisywania porozumień przejdziemy teraz do takiej mocniejszej, lepszej działalności i współpracy. I konsekwencją tego będzie wytypowanie czy przedstawienie najlepszych kandydatów, którzy będą mogli w ramach naszej koalicji brać udział w wyborach samorządowych do sejmiku, bo tak jak koledzy powiedzieli, ważny dla nas jest sejmik, ważne, abyśmy współuczestniczyli w tym, co się będzie działo w tej perspektywie 2021-2027. Mamy 2023, jeszcze środków finansowych nie ma, więc chcemy być takim aktywnym współuczestnikiem po to między innymi, aby te wszystkie samorządy w tej części województwa zachodniopomorskiego również w sposób taki równy uczestniczyły w zagospodarowaniu środków unijnych, a taki jest nasz wszystkich cel. Chcielibyśmy również mieć wpływ na to, aby to, co pan prezydent Krzystek powiedział, aby samorządy nie były pukającymi do drzwi wszystkich tych, którzy rozdają środki finansowe, ale abyśmy mogli poprzez nasz komitet również proponować rozwiązania na szczeblach centralnych, które dadzą samorządom ten komfort dysponowania własnymi środkami finansowymi, bo tak powinny funkcjonować samorządy, bo wtedy one faktycznie najlepiej wiedzą, jakie działania trzeba podejmować i co czynić na rzecz dobra swoich mieszkańców, a naszym celem jest właśnie też, aby mieszkańcy województwa zachodniopomorskiego i tej części województwa tutaj koszalińsko-szczecinecko-sławieńskiej uczestniczyli w tym w sposób jak najbardziej uczciwy.
My jako Koalicja Samorządowa jesteśmy obecni w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Możemy powiedzieć, że mieliśmy trzeci wynik w ostatnich wyborach, więc już zaistnieliśmy i myślę, że chcemy ten zasób mandatów posiadanych przez naszą koalicję w sposób istotny, istotny powiększyć. Jaka będzie to liczba, no to zależy od naszej aktywności, nas wszystkich i mam nadzieję, że liczba tych porozumień, które podpisaliśmy naprawdę już w wielu miejscach, bo to już ta liczba przekracza 10, więc myślę, że i to nie jest koniec, więc myślę, że coraz większa liczba samorządowców widzi potrzebę tej współpracy i w tej samorządności widzi wielką szansę. Dziś polska polityka nie budzi dobrych emocji wśród naszych mieszkańców. My to widzimy jako samorządowcy. Dlatego musimy tutaj zbierać siły, musimy pokazywać, że są ludzie, którzy myślą tymi sprawami lokalnymi, bo tak naprawdę dziś sukces Polski to jest sukces polskich samorządów i polskich przedsiębiorców. Tak naprawdę, bo szereg reform, które były w Polsce realizowane, popatrzcie Państwo na reformy emerytalne czy reformy służby zdrowia, no dalej jesteśmy w jakimś takim impasie i mimo że od odzyskania wolności przez Polskę minęło już sporo lat, to cały czas te problemy nie zostały gdzieś tam naprawione i nie jesteśmy w sytuacji oczekiwanej przez mieszkańców. A samorządy pokazują, że się udało. Gdy patrzymy na Koszalin, gdy patrzymy na Szczecinek, gdy patrzymy na Białogard, na Sławno, widzimy, że te miasta się zmieniły. One już dzisiaj nie odstają niczym od europejskich miast, miasteczek, gmin, samorządów i my jesteśmy z tego dumni jako samorządowcy. Chcemy, żeby byli dumni mieszkańcy. Chcemy to tylko kontynuować i oczekujemy od partii politycznych współpracy. My chcemy rozmawiać, dla nas nikt nie jest wrogiem. My możemy z każdym usiąść do stołu, tylko rozmawiajmy o tym poważnie, uwzględniajmy realne interesy i potrzeby, tak? Tak żeby nie interes partyjny tutaj decydował, czy ktoś dostaje pieniądze, czy nie, że ten poseł lubi, nie wiem, ten samorząd, czy ma tam jakieś wsparcie, więc biegnie z tym czekiem. No to wszystko wygląda na takie trochę mało poważne, tak? Bo w poważnym państwie samorządy powinny mieć swoje pieniądze, powinny mieć swoje możliwości i Parlament jest od tego, żeby o to zadbać, bo taki jest ustrój w Polsce, tak to jest w konstytucji nawet zapisane i dlatego my o tym mówimy i coraz więcej mieszkańców myślę, że myśli bardzo, bardzo podobnie jak my. I my w województwie zachodniopomorskim już pokazaliśmy, że możemy być tą siłą, która potrafi przeskoczyć partie polityczne. My osiągnęliśmy w tych ostatnich wyborach sprzed 4 lat przecież wynik lepszy niż SLD czy PSL w województwie zachodniopomorskim. No więc musimy łamać trochę ten podział na Platformę i na PiS, bo ta wojna nikomu, myślę, że w długofalowej perspektywie nie służy.